Cześć, to ja, Alina, i oddaję wam panu Piotrowi, który to właśnie on zaśpiewa wam drugą piosenkę. Piotrek! Piotrek! Co? Czego? Piotrek! No idę, idę. No i co tam, Piotrek? No zaśpiewaj tą piosenkę, no. Papa. Cześć, to ja, pan Piotr. Zaśpiewam wam piosenkę z takiego kabaretu. Pierwszy to zrobił jakiś kabaret, drugi Marcin Dąbrowski, a trzeci ja. Oto ta piosenka.
Na róże siedzą, gapią się na siebie. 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 Na róże
siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie. Na róże siedzą, gapią się na siebie.